Witam, Pasieka Hoska. Dzisiaj sobie odymimy pszczoły. Mamy około 10 stopni. Widzimy, niektóre pszczółki latają. Około 10 stopni. Ule zabezpieczam, jak widać, taśmą na szczelnie, żeby praktycznie żadna pszczoła nie mogła wyjść z tego ula. Co ciekawsze, no to mam rodziny, które miały paski, które nie miały pasków z kwasem. No i zobaczymy, gdzie będzie który większy osyp. Pszczoły teraz trzymamy około 25 minut zamknięte, żeby tą do warrozę dobrze dobić. Po 25 minutach po prostu otwieramy. Ja już tu wcześniej odmyłem je. Teraz przychodzi akurat je otwierać i się dowiemy zaraz, co się podziało ciekawego. Ten ul to muszę cały przestawić, bo on był. No i dobra, ja sobie tak będę otwierał. Tu sobie rzucimy okiem. Jest około parę minut. No, 20 minut spalenia tabletki widzimy. Na chwilę obecną aż jedna sztuka. Czyli źle nie jest. Zobaczymy do następnej. W następnej nie ma kompletnie nic. Rodziny były rozkłębione, chciałbym przypomnieć. Tu nic nie spadło. I zobaczymy następną. W tej także nic nie ma. Także jest to dość dobre. Zobaczymy, jak tam pszczółki. Widzimy, już się zbijają. A raczej są takie ospałe po tym leczeniu, jak zawsze. I otwieramy każdy ul. O, to trochę agresywnie. Zobaczymy sobie od razu tą i po kilku godzinach też widzimy, że nie ma nic warrozy. Tu jedna sztuka widzę tylko. No te rodziny miały paski z kwasem. Tu także kompletnie nic nie ma. Także cięcie na chwilę.
Jeszcze sobie przejrzymy tą. Także brak jakiegokolwiek osypu. Ta rodzina już pasków z kwasem nie miała. I widzimy, jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 sztuk tej warrozy. Także tragedii nie ma. U tej też nie ma nic. U tych także kompletnie nic. I tu już rodziny nie miały pasków. No i widzimy, tu gdzie pasków nie było, od razu widzimy osyp. Osyp jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 13, 14, 15, 16, 22 sztuki spadły. Także tragedii nie ma. W sumie to jest po tam chwilu minut, paru minutach tu spadły. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 sztuk. Także coś te paski chyba dały. Tu nic nie spadło. No i w tych rodzinach już nie zobaczymy, bo tu nie ma. No tu spadło dużo, bo tu nie było w ogóle warrozy, czyli ta rodzina jeszcze raz będzie oddymiona. Tu jest koło 50 sztuk. Zobaczymy jeszcze tą. Tu nie było pasków i osypu także nie ma. Za godzinę przyjdziemy, zobaczymy. Potem po 24 godzinach. I tyle. Jeszcze dwie ramki wyciągłem, co suszyły do magazynku i na chwilę obecną tyle. Witam, Pasieka Hoska. Następny dzień widzimy się. 15, około 28 godzin po zaaplikowaniu Apiwarolu. I tu tak na sam początek jeszcze są trutnie. Także w tych małych ulikach nie zobaczymy, co jest. Rzucimy sobie, ile spadło w tyk. No tu spadło około 10-15 sztuk maksymalnie. Kurczę, teraz 10-15 sztuk, ale ta rodzina będzie jeszcze raz podleczana. Tu w tej myślę, że będzie więcej. Spadło raptem 2-3 sztuki.
W tej także lipnie, że tak powiem, mało. Idziemy dalej. Ogólnie pszczółki jeszcze oblocik robią. Wczoraj też zrobiły. Dziś jest to troszeczkę bardziej intensywne. No ale powolutku, powolutku oblatują się. Jest godzina za 10 12. Przed południem. Ciepło jest. Zobaczymy na samym końcu, ile stopni. O, tu się podwinęło, ale w tej rodzinie jak była ta jedna sztuka, tak widzę, że jest tylko ta jedna sztuka. Także tragedii w tej rodzinie też nie ma. Tu tyle co było, czyli tragedii również nie ma. W tej również tragedii nie ma. Idziemy do następnego rzędu. Tu widzimy także dwie sztuki spadły warrozy. Jak trzeba będzie, to jeszcze przeleczymy. Jedną na pewno jeszcze raz trzeba przeleczyć. Tu także tragedii nie ma. Tu także tragedii nie ma, czyli to leczenie, co ja stosuję, jest skuteczne. Także nie ma. O, tu musimy powtórzyć leczenie. Dosyć sporo spadło. Powtórzymy je we wtorek. Pewnie. Tak, we wtorek. Czyli tu se postawimy cegiełkę, że trzeba jeszcze raz powtórzyć. Następna. O, mało jest koło, maksymalnie koło 15. Że źle nie jest. Następna rodzina. Tu osypu brak. Tu, no to tu widzimy, jest osyp masakryczny. Także ta rodzina na pewno powtórnie będzie leczona. No nie mogę trafić, o, jest. No i ta rodzina jeszcze też widzimy, że jest czysto. Także jeszcze dwie rodziny i koniec.